Adam Bodnar nie musi oglądać ścieków, aby wiedzieć, że płynie tam gówno.
Szanowni Państwo, wiadomość z ostatniej chwili. Adam Bodnar, nowy minister sprawiedliwości, chyba ogląda telewizję Republika.
W sumie to nikt nie musi oglądać ścieków, znaczy TV Republika, żeby wiedzieć, że tam nie płynie nic innego, jak tylko szambo, które zostało przekierowane z TV PiS, z ulicy Woroniczej. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj na bardzo szybkim vlogu politycznym opowiem Ci o tym, co zadziało się dosłownie kilkadziesiąt godzin temu na antenie TV Republika. Jan Pietrzak, jako kwintesencja pisowskiej nienawiści do wszystkiego i do wszystkich, wyraził na antenie TV Republika to, co Kaczyński myśli, a Morawiecki chciał zrobić.
Mamy baraki dla imigrantów w Auschwitz, w Majdanku, w Treblince, w Stutthofie. Mamy dużo baraków zbudowanych tu przez Niemców i tam będziemy tych imigrantów wpychanych nam nielegalnie przez Niemców.
Okazuje się, że Pietrzak ma naprawdę wielkie jaja, bo powiedział to, co wszyscy rządzący z PiSu po prostu myślą. Ten debilny tekst, wypowiedziany w debilnej telewizji, wspierany przez wielu debilnych polityków PiSu, zasługuje nie tylko na potępienie, ale także na osądzenie. Pan Mastalerek z kancelarii Andrzeja Dudy stwierdził, że to jest właśnie wolność mediów.
To telewizja Republika jest po stronie wolności słowa, a pan minister Bodnar jest, no nie jest po stronie wolności słowa, najdelikatniej rzecz ujmując.
Nie, to nie jest wolność mediów, to jest debilizm. Ja tylko przypomnę, iż prezydent ma prawo odebrać order, medal lub inne insygnia, które zostały wręczone Polakowi. Może to zrobić na własny, no właśnie, on może to zrobić na własną decyzję, on może to zrobić bez uzasadniania decyzji, on może po prostu po cichu odebrać, wystawić akt, wydać akt prawny, zabrać to, co w takim splendorze i w świetle kamer kiedyś temu Pietrzakowi wręczał. Oczywiście minister Mastalerek powiedział, że prezydent jest oburzony tą wypowiedzią, że jest, o Jezus, jaki jest wstrząśnięty i niezmieszany. No posłuchajcie tej bzdury.
Że prezydent Rzeczypospolitej ma zupełnie tutaj inne zdanie. Że prezydentowi się te słowa Jana Pietrzaka nie podobały, że był nimi oburzony, ale na tym właśnie polega wolność słowa, że nie napuszczamy na kogoś prokuratora, bo Jan Pietrzak to powiedział, lub na telewizję napuszczamy prokuratora. No.
Natomiast ja nie oczekuję, iż prezydent będzie wstrząśnięty taką wypowiedzią. Ja oczekuję, aby prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, o ile Andrzej Duda nim jest, stanowczo, szybko i gwałtownie odciął się od takiego człowieka, odbierając mu wszystkie, ale to wszystkie ordery, medale i inne insygnia, które zostały mu wręczone przez prezydenta RP. I oczywiście, tak jak słyszeliście, Mastalerek idzie dalej. On zaczyna bronić TV Republika, mówiąc, że to Bodnar teraz będzie wszystkich represjonował.
Oburzony, ale na tym właśnie polega wolność słowa, że nie napuszczamy na kogoś prokuratora, bo Jan Pietrzak to powiedział, lub na telewizję napuszczamy prokuratora. No pan Adam Bodnar mógłby tu przyjść, usiąść tak jak ja tu siedzę i powiedzieć tak samo jak ja mówię, kiedy słuchałem tych słów Jana Pietrzaka, pan
Panie ministrze Mastalerek, pan minister Bodnar, Adam Bodnar, minister sprawiedliwości, prokurator generalny, bardzo delikatnie, moim zdaniem za delikatnie, wypowiedział się na Twitterze. Powiedział, on jedynie poprosił prokuratora krajowego o to, aby ten rozpoczął procedurę związaną ze sprawdzeniem, czy nie doszło do naruszenia prawa. Oczywiście minister Bodnar mógł zrobić to sam, ale prosząc o to prokuratora krajowego, załatwia sobie dwie rzeczy. Po pierwsze, zmusza nominata Ziobry do działania zgodnie z prawem, a nie zgodnie z wolą Kaczyńskiego. Po drugie, pozbawia się oskarżenia, iż to on i jego rząd ścigają biednego Pietrzaka. Oczywiście, moim zdaniem prokurator Barski, który jest prokuratorem krajowym, nic w tym zakresie nie zrobi. I w tym momencie da Adamowi Bodnarowi możliwość wyciągnięcia konsekwencji w stosunku do niego. I moim zdaniem o to właśnie chodzi. Ci pisowcy kopią się sami po kolana. Nie, strzelają sobie sami w kolana. Pięknie. Słychać wycie znakomicie. Oczywiście mamy w Polsce wolność słowa. Możemy sobie żartować, krytykować, polemizować. Możemy też przekraczać granice zdrowego rozsądku, żartując sobie ze spraw, które są nie tylko dla Polaków drażliwe, ale są także nadal otwartą raną dla wielu innych narodów. I za takie żarty w wolnej Polsce prokurator powinien rozliczać tych, którzy przekraczają granice zdrowego rozsądku. Jasne, wypowiedź Pietrzaka wpisuje się w linię polityczną PiSu, ale czy my musimy to tolerować? Co powinno zrobić zdrowe państwo z takim osobnikiem? No, moim zdaniem państwo powinno postawić zarzuty Pietrzakowi, odebrać mu wszystkie medale, które świadczą o polskości, a na koniec, a może raczej na początek, skasować tego człowieka całkowicie z przestrzeni publicznej, łącznie z tym, że żadna telewizja, nawet ten ściek TV Republika, nie powinien pokazywać więcej Pietrzaka. Oczywiście mogę się mylić, możecie uważać inaczej. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tej sprawie. Za każdy komentarz, subskrypcję oraz lajka jestem Wam jak zawsze bardzo wdzięczny. Dzięki, na razie, pa!